Siemano, jestem Minetrolek i to jest podwójny odcinek z RaX TaRem. On będzie nagrywał Slendera, przywitaj się.
Tak, ja Slender.
A ja będę nagrywał parkour S K K F-a, więc tak, zapraszamy do oglądania. No,
Ja się boję Slendera. On chce mnie zgwałcić. Zgwałci moją nogę.
no jak ostatnio pewnie to wrzucę tu pewnie jeszcze. A, dziewięćdziesiątkę zrobiły! sto osiemdziesiątkę, sorry.
O nie, ja się boję Slendera, on chce mnie zgwałcić.
Wiem, że mi cienko teraz idzie nawet, ponieważ się trochę boję spać, ponieważ dziewięćdziesiątkę robię rzadko, czy tam sto osiemdziesiątkę.
A, Slender.
Fuck!
Co się stało?
Padłem.
O nie, o nie, o nie, już, już, już jestem, już mi się świat wyrespił, Slender. Ja się boję. Dobra.
A ty ten, ten lasta.
No, las się wyrespił.
Bo i, i tak to musisz mapę przecież zmienić.
No kurna, najgorszy, najgorszy jest kibel.
Uuu, jakiś typek ukończył easy trzy w pięćdziesiąt siedem sekund. Wow, jaki miałem taki lekki spadek.
Fuck. Fuck. No.
Jest, znowu sto osiemdziesiąt zrobił, ładnie.
Kurna, nie wiem, czy iść ścieżką, czy iść w las.
E, tam bardziej po lewej idź, to tam będziesz miał taki ten...
Fuck. Jest ścieżka, idę prosto przed siebie. Fuck, tam jest las. Wszędzie jest las. Dobra.
Dobra, pierw przechodzę ja easy jeden.
Dobra.
E, potem przechodzę easy dwa. Dzisiaj powinienem poświęcić głównie czas na easy jeden.
Nie m- Dobra.
Potem na easy dwa. I tak to będzie całe te parkour będzie po prostu tak nazywany u mnie.
Fuck. Już, już czuję jego oddech, jak chce mnie zgwałcić.
O Boże, jak zlamiłem. Albo wiecie co, będę robił checkpointy.
Ja się go boję.
Chociaż nie, bo będę frajerem.
Trolek.
Co?
On chce mnie zgwałcić.
Cieszę się.
A nie. Najgorsze, że jeżeli chcę gdzieś iść, to się zatrzymuję. Ja wiem, że nie można tego robić, ale się boję. Dobra. O nie, wszedłem gdzieś. O Jezus Maria.
Slender nie jest straszny.
No ale ty tego nie rozumiesz, on gwałci mnie. Chce mnie zgwałcić.
Okej, czerwony to jest ten checkpoint, dobra. A, poczekaj, może napiszę.
Dobra, nie, nie będę, nie będę sprintować.
Nagrywam na, na easy. Y, easy jeden.
Dobra.
Zawsze tak piszę.
Ja nie będę, ja nie będę sprintować. Bo się boję, że wpadnę na tego debila. I mnie zgwałci.
No typek! Jakiś Adamek, kurde, myśli, że jest fajny.
Ja się boję tego Slendera.
O, nie spadłem, haha.
Coś.
Dobra, robimy...
No chcę mieć... Dobra.
Ach, dobra.
Fuck, szedłem na prawo.
Chcę być lepszy od Screama.
Ej. Trolek.
Dobra. Co?
Ja poszedłem gdzieś na prawo i nie wiem, gdzie jestem. Ścieżkę, ścieżką główną, nie wiem, gdzie dochodzę ścieżką.
Cieszę się. Kurde, nie.
Kurna.
Dobra.
Gdzie jest przód, gdzie jest tył? Już się zgubiłem. Dobra, idę w las. Przecież wiem, że to był zły pomysł, ale pójdę w las. Się boję.
Tak, mój kanał będzie głównie poświęcony parkurowi.
O fuck! Nie, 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 nie. Tam, je, tam jest, tam jest domek, tam jest domek.
Przytul się
Tam może być <laughs> Slender.
do Slendera. Tam mieszka i pije sobie herbatkę z innymi dziećmi, które w to grało.
Dobra. No. No dobra. Chodź, Slenderze. Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Najwyżej zgwałcisz mnie. Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Przecież wiem, że ciebie się boję.
Ja nie myślałam, że tam już jest koniec.
Karteczka!
Boże.
Karteczka.
Która karteczka? Pierwsza?
Pierwsza.
Pierwsza?
Tam są Slendery.
Brawo.
Fuck.
Ona ci, pierwsza karteczka nic ci nie dopiero. Jak będziesz miał trzecią, to dopiero wtedy ci zacznie atakować.
O kurwa.
Dobra. Tak, ludzie.
Słyszę jego oddech.
Yy, będę robił tak, że po prostu będę się nieraz zatrzymywał, ponieważ nie chcę tak spać za bardzo, nie.
Fuck.
Robimy cool parkour?
Fuck.
Nie, tak nie będę.
Słyszę oddech tego debila.
Cieszę się.
Bicie serca. Kurna. Fuck, słyszę go.
Kurde.
Idzie za mną.
Fajnie. Weź go przytul.
<laughs> No co ty? Ja się zbyt...
Przytul go.
No po co? Nie, nie mogę się odwracać. Nie, pamiętaj. Pamiętaj, RaX TaR, nie odwracaj się za siebie. Pamiętaj, nie odwracaj się za siebie. Nie mogę się odwracać za siebie, bo będę w dupie.
Tak, wiem, że... <laughs> Jezus, jak ja dawno u, u tego, u, u S K K F-a nie gram na parkurze, ponieważ gram częściej u No Life, a la la la.
Kurde.
Też też nie często.
Czuję, jak mi gwałci moją nogę.
Kurde, nie, nie, nie. Ech, nie potrzeba.
O nie. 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 O.
Nie, nie boję się.
Nie, nie boję. O, druga karteczka, znalazłem ją. Boję się. Can't run. Dobra.
Nie możesz uciekać! Musisz się przytulić.
<laughs> Co ty? Ja się boję go. Mam już dwie karteczki.
Nie przeszkadza.
Znając życie...
Zginiesz.
Zna, zna, znając życie, to zaraz to jest dla mnie.
Zginiesz. Jak zawsze. Jak już będzie trzecia, to już będzie zlamisz. Jak znajdziesz trzecią.
To jest dla mnie.
No wiem.
O fuck. Samochód tam jest.
Widziałem.
Widzę czerwony samochód.
Cieszę się.
O, na, o nie, tu najprawdopodobniej będzie trzecia karteczka, już ją chyba widzę.
Chociaż myślę, że nawet mi nie idzie najgorzej ten parkour. O, spadłem.
Dobra.
Ponieważ zazwyczaj jak się przygotowuję do parkourów, to zazwyczaj bardzo je oglądam, a teraz wchodzę na szybko.
Fuck, słyszę go. Słyszę go. Kurde no.
Żeby się nie śmieszyć, pójdziemy na super harda, bo tam jesteśmy po prostu pro, elo cool. Tego nikt nie... My jesteśmy tutaj najlepsi parkourowcy. Uczyłem Screama i Life'a skakać.
Tak. Tak, ty to, ty to masz fajnie, bo ciebie nie goni jakiś gościu, który cię zgwałcić chce.
Nie, nie bój się.
Nie, nie boję się. Najwyżej w dół.
Nie!
Nie! Nie! Nie, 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 proszę, tylko nie to.
Widzisz go?
Nie, jestem w kiblu.
Uch. Ja ci współczuję.
Fuck.
Dobra, wiem jak to przejść. Hop, hop, hop.
Uciekam szybko z kibla, uciekaj.
Okej. Dobra, nie wiem jak to przejść. Hop, hop, hop.
Oh, fuck. Nie szukam karteczki w kiblu. Idę dalej.
Nie, nie boję się. Nie, nie dogonisz mnie.
Slenderze, nie podobam ci się, wiem o tym.
Nie. Eee.
O fuck. Ja się go boję.
Tak, to przejść na jedno, co mi się na pewno nie uda.
Kurna, wiem, że muszę iść w lewo. W lewo zawsze jest dobrze.
No nie zawsze ci powiem.
<laughs> O, w lewo. Nie ma.
No, za chwilę dodam kolegę. Doktora Landrynę, który tam, jak może, nie dodam tego filmiku, bo mieliśmy P V P i tam biłem się z kolegami.
Dobra. Nie ma dziadek. Nie ma dziadka. Nie ma pedała.
Kogo?
No.
Patryka?
Slendera nie ma.
A. <laughs>
Nie ma, nie ma Slendera, nie ma karteczki. Ja pier... Kurna. Pobiłem swój rekord, tak w ogóle to pierwszy raz...
Nie, jaki fail teraz zrobiłem.
Tak. Tak w ogóle to...
Będzie hejt teraz.
Ja, ja tak w ogóle to pierwszy raz gram w Slendera. To wiecie, mogę się...
Będą mnie hejtować, że słabo skaczę.
Mogę, mogę się przestraszyć, jak go zobaczę.
Lol, cofnę, cofka miałem.
Kurna mać! Nie ma ucieczki. Dobra. Idę szukać karteczki w kiblu albo spierdalam gdzieś w las. Co wybrać?
A, idź do kibla. Lepsza atmosfera.
No tak, dobrze. Pójdę, idę do kibla. Wiem, że będę tego żałować.
Nie, no jak mi ścina. Nie, no dobra, mm, ogarniamy się.
Trolek.
E, zapowiadam serię parkour, gdzie będę przechodził różne parkury, taki sprint, możecie na-, z serwerów albo coś z tym, tym.
Fuck.
Możecie mi dawać parkury, e, dawać mi linki w opisie, czy coś w tym stylu, żebym mógł to przejść.
Kurna.
Bo chcę się pobawić, to żeby się dobrze skacze.
Nie. Uff, dobrze, ten debil mnie nie goni.
Nie przerywaj mi, bo ja teraz coś mówię.
Dobra, ale ten debil...
Już siebie zabił?
Nie, żyje.
Zgwałcił?
Żyje go. Żyje. Żyje go. Fuck. Gdzie? Tam jest Slender. Uciekam sobie.
Nie, nie cofnęło mnie.
Fuck, fuck, uciekam. Z tego w toalet. Uciekam.
No i chyba przejdziemy tego parkura. Przeszliśmy parkura. Chyba. Przeszliśmy, czy co? E, załóżmy, że przeszliśmy. Przeszliśmy. E, byliśmy najlepsi.
Fuck. W kiblu był Slender, bo już miałem taki ekran.
No dobra. Idziemy e, na trzeci. Trzeci, trzeci parkour.
Fuck, tu powinna być gdzieś karteczka, ale się boję tam iść. Nie no, do, do, ta, do kibla nie idę. Nie ma... Nie idę do kibla, bo on tam był. Już miałem czarny taki ekran miałem. Więc boję się tam iść. Chociaż wiem, o, tu będzie chyba karteczka, bo są takie grube drzewa. Kurna, boję się, wiesz.
No Boże, jakie to zamęczenie. Dobra, przechodzę to na jeden, spróbuję. No ale...
Wiem, wiem, że ten debil mnie goni, ja to po prostu wiem.
Może właśnie mam zrobić tę samą serię, jak robił Citrox, bo mi się bardzo ta jego seria spodobała i chciałbym sam taką prowadzić. Czyli spróbuj mnie dogonić!
Ja pierdolę.
No wiem, że mnie nie dogonisz. Wszyscy to wiedzą. Trolek, uspokój się.
O kurna.
Tylko gra!
Uspokój się, RaX TaR, uspokój się, uspokój się. Jestem...
No dobra, więc jeden parkour przeszedłem dzisiaj.
A ja jestem w dupie.
No i tak, skina za chwilę zmienię, wiem, bo mam brzydkie włosy.
Dosłownie...
Takie, takie brzydkie, takie...
Dosłownie jestem w dupie. Doszedłem do, doszedłem do siatki.
Stan. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Minecraft. No i tak, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.
Ej, a co ze mną? Nie zostawiaj mnie.
Nie.
No ale mnie ten pedał goni.
To masz problem.
<laughs> No.
<laughs> Nie no dobra, poczekam aż przejdziesz ten, tego Slendera, bo ty będziesz płakał sam.
Dobra. I <laughs> no. Zaraz się zesram z gacią.
Czy <laughs> to był S K K F? A nie, jakiś podróba. Pedalski S K K F.
<laughs> Kurna, ten pedał chce mnie zgwałcić.
Spróbuję za chwilę wbić na kwadratową masakrę. A! I co do kwadratowej masakry normalnej u mnie, czyli tej junior, to ona będzie... Nie, jutro to prześlę. Ten bardziej filmik co jutro. Dobra, skaczę. Ten filmik będzie jutro. Yy, nie, ten, ten co teraz nagrałem to będzie jutro, czyli w czwartek.
Fuck, mam dwie karteczki, ja się cykam.
Znając mnie...
Ja myślałam, że tam jest jeden klocek. Dobra. To ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Parkour.
Trolek!
No i tak, cześć, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
No tak, ale trolek u mnie jeszcze jest.
<laughs> Tak.
No właśnie. Dlatego ja się... Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Znając mnie, to wpierdolę mu się na ryja.
A zajęło mi to jedenaście giga.
O, spoko.
Cały w ogóle mam ten folder, gdzie ten...
W ogóle ile to nagrywasz? Nagrywałeś?
Ten mój parkour.
No.
jedenaście minut.
O fuck. To już jedenaście minut gram w Slendera. O fuck. To jest straszne. W jedenaście minut zebrałem dwie karteczki. To oznacza, że jestem bardzo słaby w tą grę.
Tak, tak, to prawda. Lol, los, bo się przestraszyłem, że normalnie chcą mnie zgwałcić tacy, tacy.
<laughs> No tak. Ciebie to kilka osób, mnie jakiś debil bez twarzy.
No to ja mam gorzej.
Ja mam gorzej. Już czuję, jak tyka mnie swoim chujem w nogi.
S G Join dwa! Dobra. Siemanko, siemanko, jestem ja Trolek i to są Igrzyska Śmierci. Sam jestem, jest ze mną RaX TaR, tylko że on nic teraz za bardzo nie robi.
Ja gram w Slendera.
I widzimy, że ma miecz drewniany, a nie ma mieczyka drewnianego, ale trzeba teraz biec, bo mi ktoś miecz drewniany.
Ja gram... Ja gram w Slendera i spierdalam od gościa, który chce mnie zgwałcić.
Idziemy tam, gdzie zawsze. Tam mam gdzieś spier...
Nie, nie, o,
Ale mam dobry start, mam pięć jabłek. No i mam także kubraczek złoty, więc to jest dobry start.
Okej, okej. Tu powinna być... Tu gdzieś powinna być trzecia kartka.
A ja źle wybiegłem i się bardzo z tego powodu bardzo cieszę, naprawdę.
A ja się bardzo nie cieszę.
Skrzynka wszyscy do niej biegną!
Ja się bardzo nie cieszę, ci powiem, Minecrolek. Jest karteczka. Trzecia. No, no, no i Slender. O, fuck!
Koniec gry?
Nie, Slender to był. Fuck! Zabił mnie!
Właśnie teraz dwóch typów zabili, wiesz?
Fuck! Zabił mnie! Ja pierdolę.
Nie, nie ogarniam za bardzo miasta, ale patrzę, gdzie są.
A ja nie ogarniam Slendera. Fuck! Trzy kartki na osiem mnie zabił. Kurna, zgwałcił mnie. Fuck.
Jak to, co to znaczy, że tutaj nie będzie skrzynki? No ludzie. Ja nie ogarniam trochę miasta, źle trochę też pobiegłem, to znaczy wiem, gdzie powinienem pobiec, ale tam nie pobiegłem.
No dobra, no to u mnie to by było już na tyle.
No i mnie już zabił. Hehe, fajnie.
A u mnie to by było już koniec. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że filmik się podobał.
O.
Jeżeli tak, to zachęcam do, do dawania łapek w górę, subskrybowania mojego kanału i to był pierwszy filmik ze Slendera.
Na jeden... E, nagrywam.
Nie wiem, czy się...
No i tak, trzy, dwa, jeden, go! Dawaj, dawaj, dawaj.
No to cześć! Nara
Ironowy sword! Ironowy sword! Ironowy sword!
i cześć!
Drewniany sword! Dwa